Siema, z tej strony Laymon, a to jest Wick, horror, który znalazłem sobie przypadkiem buszując po YouTubie. Wyglądał nawet spoko, więc stwierdziłem, że go obczaję. No, zacznijmy no po prostu. Jest w miarę ciekawy. W sensie no, jak w prawie każdym indie horrorze musimy przetrwać noc, ale... Godzina 23:45. Nastolatkowie wchodzą do lasu. Jeden ma zawiązane oczy. Grają w Wick. Zaginione dzieci nawiedzają las i mogą być zobaczone tylko w świetle tej świeczki.
Yeah, I've heard the story.
No, it's true. It was a long time ago. The house burned down. The parents died, but their kids' bodies were never found.
Dun dun dun.
You guys, stop. You're creeping me out.
Don't worry, I'll protect you.
I'm serious.
Get a room.
Those kids used to play in these woods, but one by one, they disappeared.
People used to come up here and leave stuff in case the kids were still alive. They left candles burning, but the candles moved in the night.
Stop it.
Nobody would let their kids come up here after that.
Like that guy last year?
Like he didn't just skip town or something? Don't tell me you're buying this.
No, I know one of the kids he was with. They were up here playing Wick too.
For real?
Would you calm down?
What was that?
Someone's out there.
Can we go back now, please?
Quiet. We're here. Don't take the blindfold off until we're gone. Good luck.
See you at 6 a.m. If you live.
Hi, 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 ha. Bardzo śmieszne. Nastolatkowie zostawili przyjaciela z zawiązanymi oczami i zamknęli bramę. Mieli plan wrócić o 6:00. Personal effects? Zasady gry i rzeczy z plecaka weszły do dowodów? Północ, czyli 12 AM. Survive the night, okej. Pytanie moje brzmi, co ja mam tu zrobić? Stay in the light, okej. Czyli mam dziwne wrażenie, że nie myśl, biegnij. Okej. Ta świeczka będzie się wypalać, prawda? To nie jest możliwe, że ona będzie przez cały czas taka.
Właściwie mam przeżyć noc, ale czy jest tu jakikolwiek licznik czasu, czy coś? Bo mam przeżyć, tylko nie widzę czasu. I czy to będzie jedna noc podzielona na kilka godzin? Okej, stąd wystartowałem. Jestem... Te świecące się rzeczy to... Nie zwiastun. Ta świeczka się wypala właściwie, zgadłem. Bożeż w pizdę. Spodziewałem się tego. Weź tą. Transfer F. F. Halo. Stay in the... Off. Dupę. Muszę zostać w... Gdzie? W świetle, żeby zredukować strach. Nie, seriously, co ja mam tu zrobić? Co? Nie, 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 mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. Mam iść w stronę tych świateł, prawda? To się wydaje być jedyną sensowną opcją tu. Chyba coś mnie... Tu jest dużo tych świateł. O, co? Nie, nie, zostaw mnie, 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 zostaw mnie. On mnie zostawił. Na jak długo? Ty bo... Co? Dobra, weźmy to. Tam to coś tam było, a ja muszę tam była świeczka. Zapal zapałkę. Ale ja nic... Pojawiła się... Ona się tu pojawiła?
Okej, ja naprawdę nie wiem, co robię. Dobra, może nie biegnijmy, bo myślę, że na pewno jest tutaj jakiś limit staminy. O, za mną był, za mną był, za mną był, za mną był. Był za mną. Widziałem go. Dobra, tu jest kolejna świeczka. Tu jest jakiś dom. Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie. Słyszę go. O, skończyła mi się stamina. Nie oglądam się za siebie, nie ma opcji. Ale kończy mi się też świeczka. I nie wiem, co robić. Nadal nie wiem, co robić. Ale tam chyba jest jakaś. Mam nadzieję, że zdążę do niej dojść. Zapal zapałkę. Nie, spadłem. Spadłem. Tam jest świeczka. Kuźwa, nie mogę biec. Czy mogę biec? Nie wiem. On był tam. On za mną biegnie, nie mam sprintu. Kończą mi się zapałki. Dobra, weź to. Zbieraj. Podpalaj. Dobra. Jakiś autobus. Te lokacje nie mogą być tu bez powodu. Pizda. Nie. Zostaw mnie, zostaw mnie. On mnie zostawił. A, świetna zabawa. Wchodzenie sobie do lasu z nawiedzonymi dziećmi. Znaczy, w sumie to dzieci.
Dzieci nie są nawiedzone. Tylko las. Przeżyłem pierwszą godzinę.
Private property. Wait, someone actually lives up there? What are they, like 1,000 years old? Here's $2 for a new padlock. Can I go now?
A, okej. Czyli zawołała ich policja czy coś. I teraz zamiast powiedzieć, że jestem w środku, zamykają mnie tam na nową Genialnie. Z kim ja się zadaję? Archiwa odkrywają... Co odkrywają? Starą przeszłość tego lasu. Spalona farma w 1924. Rodzina jest zapisana jako martwa, ale dzieci... Nie. Ciała dzieci nigdy nie zostały znalezione. Interview local resident. W sensie, że przeprowadza wywiad z lokalnym mieszkańcem. Wiadomości i fotografia dodane do dowodów. Na co dowodów? Pierwsza AM. Wiecie co? Ja myślę, że sobie odpuszczę. Przeżyłem do pierwszej AM. To by było na tyle menu. Trzymajcie się i do następnego. Na razie. Ja na pewno w to jeszcze zagram.